Oczyszczalnie ścieków to jedne z najdroższych inwestycji gminnych o strategicznym znaczeniu dla ochrony środowiska. Jedną z takich inwestycji jest gminna oczyszczalnia ścieków w Przywidzu. Firma AT Systems działa w branży elektronicznej, automatyki przemysłowej i teletechniki. Przygotowuje produkty i wdraża systemy automatyki oraz systemy teletechniczne i telemetryczne zarówno w małych, jak i dużych obiektach. Na przestrzeni lat kompleksowo zrealizowała ponad 100 obiektów przemysłowych, w tym oczyszczalnię ścieków w Przywidzu.
W oczyszczalni wykonano instalacje elektryczne do zasilania urządzeń technologicznych i potrzeb własnych obiektów oraz instalacje sterownicze i teletechniczne. Do realizacji tych rozwiązań wybraliśmy produkty marki Eaton, które dzięki swojej kompleksowości idealnie sprawdzają się w tego typu inwestycjach. Rozdzielnica główna wyposażona jest w panel serii XV300, który jest zintegrowanym systemem HMI PLC, łączącym w sobie wydajny sterownik PLC z panelem operatorskim wyposażonym w multidotykowy ekran wysokiej rozdzielczości, oferujący sterowanie gestami. Układ steruje pracą całej oczyszczalni i pozwala na szybki podgląd stanu oczyszczalni. PLC zbiera dane z urządzeń pomiarowych i wykonawczych, a następnie wysyła je do systemu wizualizacji, gdzie następuje ich przetwarzanie i archiwizacja. Firma AT Systems dostarczyła również kompletne stanowisko operatorskie, które podobnie jak panel HMI działa w oparciu o oprogramowanie wizualizacyjne Galileo, opracowane przez firmę Eaton. System pozwala na zdalny podgląd procesu za pomocą strony www. Zastosowanie zunifikowanego systemu skraca czas przygotowania projektu oraz ułatwia operatorom jego poznanie i obsługę. Wizualizacja zbiera dane ze sterownika PLC w czasie rzeczywistym, co pozwala na wizualizację aktualnych danych i ich archiwizację. Podczas realizacji oczyszczalni firma AT Systems wykorzystała protokoły komunikacyjne takie jak CAN Open, Modbus TCP oraz Modbus RTU. W razie awarii sieci zasilającej do podtrzymania stanowiska operatorskiego systemem opartym o aplikację Galileo zastosowano jednofazowy UPS 5E.
AT Systems stosuje od wielu lat nasze niezawodne i sprawdzone rozwiązania. W szafie sterowania oczyszczalnią do zabezpieczenia przewodów wykorzystano aparaturę modułową XPOL Home, a do zabezpieczania i wysterowania pracy pomp zastosowano wyłączniki silnikowe pkz oraz styczniki przemysłowe dilm. Sygnalizacja i sterowanie działa za pomocą systemu RMQ. Do zabezpieczeń, jako wyłączniki główne instalacji, zastosowano wyłączniki nzm oraz rozłączniki ln. Obudowy xenergy light dzięki swojej wszechstronności oraz obszernej przestrzeni montażowej idealnie sprawdziły się jako rozdzielnice sterownicze.
Zastosowanie sofstarterów DS7 zapewnia płynny rozruch i zatrzymanie silników w obwodach niewymagających ciągłej regulacji prędkości. Poprawia to sposób pracy instalacji hydraulicznej, eliminując skoki ciśnienia, co prowadzi do obniżenia kosztów eksploatacji i wydłużenia okresów pomiędzy przeglądami. Zamontowanie przemienników częstotliwości DG1 z serii PowerXL zapewnia aplikacji najlepszy algorytm oszczędności energii z funkcją bezpiecznego wyłączania momentu. Przemienniki te charakteryzują się szeroką gamą wbudowanych interfejsów i protokołów komunikacyjnych, co daje swobodę przy projektowaniu nowych aplikacji lub łatwość dopasowania już istniejących. Wykorzystanie lakierowanych płyt elektroniki daje pewność wydłużonej żywotności, zwłaszcza na obiektach z agresywną atmosferą, np. takich jak oczyszczalnie ścieków. Zintegrowany w standardzie dławik DC oraz filtr RFI pozwalają spełnić wymogi emisji zakłóceń, przy okazji oferując bezpieczeństwo i niezawodność.
Projekt budowy nowej oczyszczalni ścieków w Przywidzu miał na celu poprawę jakości oczyszczonych ścieków, a także poprawę stanu całego środowiska naszej gminy Przywidz. Projekt był dofinansowany z funduszy europejskich. Ponadto gmina Przywidz uczestniczy w międzynarodowym projekcie badawczym SIREN. Dzięki firmie AT Systems oraz użytym produktom firmy Eaton mamy pewność, że funkcjonalność naszej oczyszczalni będzie zapewniona na długie lata, bez konieczności inwestowania przy jednoczesnym kontrolowaniu zużycia energii.
Poznaj pełną ofertę produktów Eaton oraz ich dostępność na stronie eaton.pl.